Budżetowe gotowanie, odcinek pierwszy. Obiad dla czterech osób za niecałe czternaście zeta.
Tak jak mówiłam na wcześniejszym filmiku, będziemy korzystać z aktualnych promek w znanych marketach. Codziennie będą robione zakupy, a z nich czarowanie obiadu. A na dzisiejszy obiad potrzebujesz ziemniaki, ogórki, jogurt naturalny, ćwiartki z kurczaka i czosnek. Tutaj są wszystkie sprawunki. Ziemniaki obierz, ugotuj i ugnieć. Ćwiartek z kurczaka porób uda i podudzia. Przypraw według swojego gustu. U mnie jest to sól i papryka słodka mielona. Przyprawy wklep i pozostaw przynajmniej na godzinę, by nimi przeszły. Następnie usmaż na niewielkiej ilości tłuszczu. I niech się w tym tłuszczu gotują do miękkości.
I przepyszny obiad gotowy. Tanio, pysznie, smacznie. A to jest moja porcja. Ziemniaczki, ogóreczek z jogurcikiem naturalnym i czosnkiem i do tego to przepyszne, smażone mięsko.
Tutaj jedzonko dla reszty ekipy i wcale tego mało nie jest. Nam tyle wystarczy. Tutaj rzut oka jeszcze na to przepyszne danie i oczywiście paragon oraz doliczony koszt jogurtu, którego nie kupowałam, ponieważ miałam w domu.